W dzisiejszym materiale pokażę, co ostatnio ciekawego udało się zakupić, w jakim stanie to dotarło i za jaką kwotę. Następnie postaram się to jakoś wycenić i jeśli zajdzie potrzeba, to przetestować. Miłego oglądania! Od czego zaczniemy? Może zaczniemy od takiej gierki, co ostatnio Patryk z kanału Lubię Retro. Pozdrawiam. Udało mu się w dobrych pieniądzach kupić, bodajże za 200 złociszy. A akurat wpadłem na taką wersję trochę niekompletną, ale może kiedyś płytka wpadnie, więc mamy Metal Gear Solid Legacy Collection na PS3. Tutaj oczywiście Angliczek. Pudełeczko jest delikatnie tutaj pęknięte. Mamy instrukcję, oczywiście po angielsku. Czwóreczka, bardzo fajny Metal Gear. No i tutaj mamy jeszcze oczywiście jakiś kodzik, pewnie już nieaktywny. Normalnie byłoby tutaj, jak widać, wszystkie Metal Geary. Natomiast ja mam tą wersję tutaj z płyteczką tylko dysk pierwszy, czyli Metal Gear Solid 4. Ale płyta jest lustro.
Kurwa, oczywiście, że tak.
Może kiedyś się uda gdzieś dorwać, tak jak mówię, tą drugą płytkę. Uważam, że pudełko, instrukcja, myślę, że w tych pieniądzach, których to kupiłem, same to już jest tyle warte, a płytka kiedyś wpadnie, jak się będzie szukać. To mielibyśmy pierwszą pozycję. Następnie mamy tytuł, na który też polowałem. Akurat trafił się, chyba na OLX-ie to było, to wam to podlinkuję. Niedawno miałem na kanale Outbreaka 1, teraz wchodzi dwójka do kolekcji. Chyba mi zostanie tylko jeden Resident. Survivor któryś tam. Oczywiście mamy Anglika. Tutaj sobie paragonik schowam. Ja za to dałem 130 zł. Było bez instrukcji, ale swoją instrukcję w kolekcji miałem. Więc mamy komplecik dzięki temu. I mamy też płytkę. Nie jest w jakimś złym stanie. Fajny tytuł. Także to pójdzie na półkę do Residentów. Pudełko może podmienię od jakiejś innej gry, bo to jest trochę sfatygowana. Szkoda, żeby taka perła siedziała w takim brzydkim. Następnie mamy Steelbooka Battlefielda 4.
I to było chyba z Hitmanem Absolution. W takiej wersji fajnej Professional Edition w komplecie. To Wam cenę podlinkuję. Do Steelbooka sobie wrzuciłem instrukcję z innego opakowania, natomiast tu mamy tego Battlefielda czwóreczkę w bardzo ładnym stanie. Prawie że kolekcjonerskim. Pierwszy dysk i drugi. Battlefield. Na Xboxa 360. No i mamy oczywiście tego Hitmana, on jest w takiej fajnej, twardej oprawie. Oczywiście Anglik.
Someone is about to notice you.
I tu mamy giereczkę i artbooka.
The attention display shows you the container. Let us slip away unnoticed.
Artbooczek fajny. Podobny do tego, co jest we Forszy. Tu jakaś notatka. O, proszę. Artbooki zawsze fajne. Nie ma to jak dobre wydania fizyczne, nie to co cyfra. Jeszcze tak fajnie pachnie taką nowością, już pewnie rzadko otwierane pudło. No i sama giera oczywiście Anglik. Tutaj też jakiś kodzik DLC, instrukcje. To sobie kodziki można dać na spód. Instrukcja prawie że idealna.
The container is now full.
Super.
There is no more room for additional dangerous
No i sama płytka, zaraz zobaczymy. Albo i dwie, bo tu mamy jakiś DVD dodatek. I oczywiście samą grę. No, DVD dodatek jest igła, tutaj jakieś ryski są, ale nie ma co narzekać. Także Hitmanik do kolekcji, kolejna giera. No i na koniec zostawiłem Wam konsolkę. Akurat też się trafiła w dobrej cenie. Nintendo 2DS-ik w takiej limitowanej wersji z zainstalowanym Pokemonem Sun. Ja sobie już tam otworzyłem to, wrzuciłem do środka jakąś kartę, żeby sprawdzić, czy odpala. Tu mamy ładowarkę i samą konsolkę ją sobie wrzuciłem do takiego protektorka na manuale, żeby się nie rysowała. Naprawdę w ładnym stanie jest. Bateryjka widzę, że była podładowana. Tu mamy konsolkę. Jak widać tutaj górny ekran delikatnie jakaś tam ryska, natomiast dolny w bardzo ładnym stanie. Możemy sobie włączyć. No, zainstalowałem tu jakiegoś flashcarta. No i tu mamy ten flashcard. Pokemon Suna gdzieś tutaj też je mamy. O, tutaj do odpalenia. On jest zainstalowany już na naszej konsolce. Może sobie odpalimy tego karta, żeby coś pograć na wizji pierwszy raz. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Co by tu wybrać? Game Boy Color. O, tu jakieś romy są. Game Boy Hack. Mario DS. Tu mamy jakiegoś Mariana. Czytuje się? Tak. Super Mario. Konsolka, jak widać, niezbyt zmęczona czasem. Nie wiem, czy to są jakieś numery seryjne. Ciężko powiedzieć, bo na Nintendo się słabo znam, ale wątpię, żeby ktoś miał pudło. Nie, jest ten numer seryjny tutaj. O. Ten sam. Ok, odpalamy. Rysik oczywiście jest. Głośność działa. Tak. No to odpalamy go na chwilkę. Tu wam nie będę wrzucał gameplaya prawie jakiegoś, bo sami coś zrobimy, nie? Tak, żebyście widzieli, to może tak. Ustawię. Gonią go, gonią go. Dawaj, Marian. Ojej. Jesteśmy zgubieni, prawda? Pyk. I z koksem jedziemy. Pyk. Hop. Ja jestem cienki bolek, bo na handheldach to rzadko grywam. Ła! Grzyb mi uciekł! Gonimy grzyba! A! Mamy go. Pyk, pyk. To nie są czasami gumbasy? Te grzyby takie? O! O, o! Pyk. Pyk. I poleciał. Może tu coś znajdę.
Dobra, nie będę tu lamił. Specem od Mariana w gameplayach nie jestem. Także to byśmy mieli home. Ok. Także konsolka trafiła się na półeczkę, pójdzie. Wszystko, jak to mówi Ateńczyk, z Pokemonem jest w cenie. Więc ją tutaj wyłączmy. Power off. Także zaliczyliśmy też teścik, nie tylko same gierki, ale i konsolkę. To wyląduje do protektorka i do pudełeczka. Pudełeczko naprawdę w fajnym stanie. O, na półeczce będzie się fajnie prezentować koło innych handheldów od Nintendo. Także tutaj brakuje jedynie manuala jakiegoś. Ale też mam jakiegoś 2DS-a innego i cholercia też nie mam tam manuala, także ludzie o to nie dbali w ogóle. No ale nie sądzę, żeby manual był limitowany, więc pewnie od zwykłego 2DS-a by też podpasił. Także płakać nie będę. Cenę pewnie podlinkowałem tam już wcześniej. Także tyle na ten odcinek. Dzięki Wam. Trzymajcie się. Na razie, cześć.